Porada pierwsza. Przyjedź z gotówką. Tutaj mamy bardzo wyjątkową sytuację, że są bankomaty, chociaż jeden jest nieczynny, ale generalnie na targach, giełdach zabawek posługujemy się gotówką. Porada druga. Przyjedź tak wcześnie, jak tylko to możliwe. Jest ósma czternaście, od godziny ósmej jest otwarte. Część wystawców jeszcze się rozkłada, ale nie ma sensu przyjeżdżać później. Zobaczycie jeszcze na końcu dlaczego. Porada numer trzy. Grzebcie w pudełkach tego typu. Można znaleźć fajne rzeczy. Można znaleźć Chitty Chitty Bang Bang. Ja pokażę, co ja znalazłem, żeby nie przedłużać. Mamy angielskie Dinki, meksykański Mattel, angielski plastik, który pierwszy raz w życiu widzę, hiszpańskiego Nissana i niemiecki ciągnik siodłowy. Wszystko wygrzebane właśnie z tego pudła pokazanego przed chwilą. Ktoś się zastanawia, czy może jednak nie warto wyjść wcześniej. No to tutaj to już jest kolejka, która od piętnastu minut wchodzi do środka. A ja właśnie wychodzę i jadę do domku.
Do widzenia.
Do widzenia.